Dzień dobry, witam w pierwszym odcinku testowania zupek chińskich. Dzisiaj będziemy testować Vifona łagodnego. Chuj wie, co to za zupa w sumie. Dobra. Składnikami zupy są proszek, proszek niewiadomego powodzenia, pochodzenia oraz taki oto oleisty substytut cholera wie czego, plus oczywiście makaron. Mój ulubiony. Pyszny na surowo.
O. Czas na test smakowy naszej zupki chińskiej. Procesu tworzenia nie było. I tego, jak się ujebałem tym płynem, ponieważ okazało się, że nie włączyłem kamery. Profesjonalizm, kurwa. No cóż. Smakuje jak woda z solą i z czymś. No ogólnie takie dobre. Trochę słodkie, trochę nie. Ale mam wrażenie, że stosunkowo jest pusta ta zupa. I mogłoby w niej być coś jeszcze. Więc uważam, że moja ocena na temat tego Vifona, a to jeszcze sześć, tak, tego Vifona kurczak łagodny, dostałem ocenę cztery na dziesięć, bo liczę, że reszta zup mnie lepiej zaskoczy smakiem. Bo ta jest taka średnia. Taka nijaka. Dobrze, więc kończę tą wideo recenzję yy, kurwa zupki chińskiej. Yy, z tej strony yy, cukiernik ze szkoły ekonomicznej, który aktualnie kurwa nie zdaje. Moją nazwą może być w sumie, nie wiem, cokolwiek, bo jeszcze nie wymyśliłem. Nie wiem, na przykład Harnaś Abuser, bo Harnaś to dobre piwo. Królewskie. Jakaś Gorka. Tatra. Czołem.